Cześć, witajcie. Roboty budowlane paragrafem pisane, odcinek w 2025 roku. Na wstępie chciałem Was przeprosić. Dawno nic nie nagrywałem. Nie wiem, kilka miesięcy bodajże, jak nie wrzucałem nic na ten kanał, ale mam nadzieję się poprawić w roku 2025. Chciałbym przynajmniej jeden odcinek w miesiącu dla Was wrzucić, o ile uda mi się, to może więcej, ale nie sądzę raczej, bo niestety wiele rzeczy negatywnych działo się też w moim życiu i związanych też z czasem w zeszłym roku i nie dałem rady wszystkiego ogarnąć, ale nadal lubię to robić, więc a też z kolei nie chcę wrzucać czegoś, co nie będzie dla Was miało wartości edukacyjnej i nie będziecie się mogli dowiedzieć coś ciekawego z tego materiału, który tutaj do tej pory wrzucałem, czy zamierzam wrzucać. Otóż najbliższe odcinki, w tym ten odcinek, poświęcę temu, co rozpocząłem. Mianowicie rozpocząłem też cykl takich publikacji na moim koncie w serwisie LinkedIn, który mówi o obejściu przepisach prawa, obejściu przepisów prawa i tutaj też będę o tym chciał Wam troszeczkę powiedzieć, jak wygląda, jak sądy stwierdzają takie obchodzenie przepisów budowlanych związane z nieruchomościami, jak to widzą sądy, organy, orzecznictwo. To do tej pory taki mam pomysł, że chciałem poświęcić temu trochę odcinków, żebyście posłuchali. Zobaczymy, czy Wam się spodoba. Jeżeli Wam się spodoba, to możecie oczywiście lajkować. Mam całą głowę ogólnie pomysłów, co dalej tutaj bym Wam mógł przedstawić, ale wolę na razie nie obiecywać, a zrealizować, tak? Dlaczego w ogóle chciałem mówić o obchodzeniu prawa? Dlaczego w ogóle o obejściu prawa, obchodzeniu prawa? Skąd w ogóle się wziął na to pomysł? Po pierwsze, chciałem o tym Wam mówić, że ma to taki walor edukacyjny, tak? Żebyśmy wszyscy mogli dowiedzieć się, że takie tutaj sytuacje istnieją, kiedy istnieją, tak? Zrozumieć, kiedy taka sytuacja w ogóle może wystąpić obejścia przepisów, czyli związany z rolą edukacyjnym jest co? Poszerzamy wspólnie wiedzę, bo ja też od razu tutaj z Wami wyłapuję ciekawe rzeczy, ale sam też się uczę, patrzę, jakie przypadki mamy w orzecznictwie sądów. No i też tutaj prewencyjnie patrzę też na to i prewencyjnie Wy możecie patrzeć, ale po to, żeby się nie wpakować na przykład w samowole budowlane, w problemy budowlane, w postępowania. Być może zobaczycie coś tutaj, że coś jest nie tak i nie kupicie danej działki budowlanej pod budowę jakiegoś obiektu budowlanego. Może ktoś coś zauważy, oszczędzi czas, koszty. Pokażę też różne problemy, jakie występują i rozwiązywanie tych problemów. No i też będziecie mieli do czynienia z interpretacjami, prawda, z przepisów i związanych z nieruchomościami.
Czyli tutaj pełen wachlarz, pełen komplet. Dzisiaj w tym odcinku powiem Wam o obejściu przepisów, jeżeli chodzi o plany miejscowe, ale na początku chciałem Wam w ogóle zacytować takim tytułem wstępu, skoro zaczynamy mówić o obejściu przepisów, co to w ogóle jest to ObejściePrzepisów. Znalazłem tutaj bardzo ładnie, pani napisała, studentka w 2019 roku, pani Martyna Krystman, Zeszyt Studencki Kół Naukowych Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Adama Mickiewicza, studentka trzeciego roku prawa, członkini Koła Naukowego Prawa Cywilnego. I teraz zobaczcie, jak to jest na gruncie prawa cywilnego. Podobnie tutaj możemy patrzeć też na gruncie prawa administracyjnego, czyli tych przepisów ustawowych, jak prawo budowlane, ustawa o gospodarce nieruchomościami, planowanie zagospodarowaniem przestrzennym itd., itd. Zgodnie z artykułem 59 Kodeksu Cywilnego, przeczytam Wam, bezwzględnie nieważne są nie tylko czynności sprzeczne z ustawą, ale także mające na celu obejście ustawy. In fraudem legis. Koncepcja obejścia prawa, o tu jest ciekawe, zobaczcie, ma genezę rzymską i została zdefiniowana przez Paulusa w następujący sposób. Przeciwko ustawie działa ten, kto działa w sposób sprzeczny z brzmieniem ustawy, natomiast oszukańczo wobec ustawy działa ten, kto postępuje w sposób zgodny z brzmieniem ustawy, obchodzi jej intencje. Widzicie, czyli obchodzi jej intencje, czyli taki ratio legis i tak dalej tej ustawy. Do tej koncepcji nawiązuje współczesna teoria prawa cywilnego, która mówi, że przez czynność prawną podjętą w celu obejścia ustawy, i teraz słuchajcie, rozumie się czynność wprawdzie nie objętą zakazem prawnym, ale przedsięwziętą w celu osiągnięcia skutku zakazanego przez prawo. Tak, czyli nie objęta zakaz prawny, ale przedsięwzięta w celu osiągnięcia skutku zakazanego przez prawo. No na przykład taki z prawa budowlanego, ostatnio też cytowałem, to robimy sobie zgłoszenie na obiekt tymczasowy i po roku czasu ten obiekt nie chcemy robić pozwolenia, tylko przesuwamy go tam o metr, żeby dalej mogło być na zgłoszenie w innym miejscu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A sądy uznają, taki wyrok ostatnio właśnie widziałem, co prawda jeszcze nieprawomocny, ale sądy uznają, że jeżeli o metr, to oznacza, że to jest żadne przesunięcie. To ma być w ramach tej samej działki, ale to nie może być o metr o 20 cm, to ma być w innym miejscu na tej działce, tak? Bo inaczej cel ustawy nie zostanie osiągnięty i popadamy w samowolę budowlaną, tak? Czyli obchodzimy przepisy. Czyli obejście prawa polega na takim ukształtowaniu treści czynności prawnej, że z formalnego punktu widzenia nie sprzeciwia się ona przepisom prawa. Zobaczcie, no nie było to sprzeczne, ale w rzeczywistości zmierza do osiągnięcia celów zakazanych przez prawo. Inaczej mówiąc, strony tak kształtują stosunek prawny, aby osiągnąć cel, który jest przez prawo zabroniony. No tutaj troszeczkę inaczej, ale podobnie. Strony w postępowaniach, załóżmy, administracyjnych, tak?
O to chodzi. Dzisiaj na tapetę leci, szanowni państwo, wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu z 14 sierpnia 2024 roku, sygnatura 2 SA PO 251/24. Taki udało mi się wynaleźć ciekawy. Jest to orzeczenie nieprawomocne, czyli jeżeli mamy z sierpnia i jest tutaj napisane, że nieprawomocne, to znaczy, że została wniesiona skarga kasacyjna do Naczelnego Sądu Administracyjnego. I co tutaj ciekawego chciałem Wam powiedzieć. Tak sobie tutaj wszystko wysumowałem, wypisałem tutaj też dla Was. Po pierwsze, wyrok dotyczy odmowy wydania pozwolenia na budowę budynku usługowo-mieszkalnego. Wojewódzki Sąd Administracyjny oddalił skargę spółki tutaj ZOO na decyzję wojewody utrzymującą w mocy decyzję starosty o odmowie pozwolenia na budowę budynku usługowo-mieszkalnego. Spór dotyczył, i teraz zobaczcie, liczby wymaganych miejsc postojowych, nie? Czyli te parkingi, nie? Ostatnio głośne, nie? Jak to z tymi parkingami, z miejscami postojowymi, ustawodawca coś próbuje zmieniać, nie zmieniać, czy to powinno być w kompetencji ustawowych, czy to powinno być nadal w kompetencji gminnych, że to gminy mają decydować o tym, jak będą wyglądały parkingi na ich terenie, nie? To każdy się może sam zastanowić. Ja kiedyś też robiłem taką ankietę budowlaną, no i tam z tego co pamiętam, większość głosujących na LinkedInie odpowiedziała, że to raczej powinny być w kompetencjach gminy to powinno leżeć, nie? Te miejsca postojowe parkingowe. Gmina to powinna rządzić, nie? Tak odpowiedzieli. Spór dotyczył liczby wymaganych miejsc postojowych niezgodnych z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, który określał liczbę miejsc w zależności od przeznaczenia powierzchni mieszkalna, usługowa, magazynowa. Tak był ten plan skonstruowany, tak? Starosta początkowo odmówił pozwolenia ze względu na niedostateczną liczbę miejsc postojowych, a mimo kolejnych korekt projektu przez inwestora uznał, że próby zmniejszenia powierzchni magazynowej w celu obejścia przepisów są niedopuszczalne. Widzicie? Odmówił pozwolenia na budowę, ta liczba miejsc była niedostateczna. Potem inwestor próbował się ratować, robił kolejne korekty do projektu, a następnie próbował zmniejszyć powierzchnię jedną, czyli magazynową, ale starosta uznał, że jest to ObejściePrzepisów i jest to niedopuszczalne. Inwestor z kolei jakie miał argumenty? No, zmiana przeznaczenia niektórych pomieszczeń, magazyny na pomieszczenia techniczne gospodarcze jest uzasadniona i że liczba miejsc postojowych jest zgodna z interpretacją przepisów. Tak się bronił inwestor, nie? Że zmiana przeznaczenia niektórych pomieszczeń, magazyny na pomieszczenia techniczne i gospodarcze jest uzasadniona, liczba miejsc postojowych jest zgodna z interpretacją przepisów. Co zrobił wojewoda? Wojewoda, utrzymując decyzję starosty, podkreślił sporną kwestię obliczenia powierzchni użytkowej części magazynowej budynku, wpływającą na wymaganą liczbę miejsc postojowych, a także kwestię wliczania miejsca dla osób niepełnosprawnych do ogólnego bilansu. Tak tutaj wojewoda utrzymał tę decyzję starosty. No i ta decyzja została wojewody zaskarżona do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Starosta, co tutaj w ogóle z uzasadnienia tego wyroku, kilka rzeczy chciałem Wam tutaj wyjaśnić i wypunktować.
Po pierwsze, oceniając przedłożoną dokumentację, starosta stwierdził, że zaproponowane rozwiązania stoją w sprzeczności z przepisami prawa, w tym zapisami prawa miejscowego. To po pierwsze. W przedmiotowym przypadku, tu nie będę Wam czytał całości tych przepisów i tyle, chodzi o paragraf 18 rozporządzenia ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, jakie powinny odpowiadać budynki i usytuowanie. A tutaj w przedmiotowym przypadku inwestor zaprojektował, posłuchajcie, jaki klucz tej sprawy. Inwestor zaprojektował 11 miejsc postojowych, w tym jedno miejsce postojowe dla osób niepełnosprawnych, co stoi w sprzeczności z przepisami miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. A wiadomo, że inwestycje powinny być zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, prawda? W ocenie organu zabieg polegający na zmianie nazw pomieszczeń magazynowych na pomieszczenia gospodarcze i techniczne, mający na celu pomniejszenie powierzchni użytkowej magazynów, od której to jest uzależniony bilans miejsc postojowych oraz spełnienie zapisów planu miejscowego bez konieczności przeprojektowania parkingu, jest działaniem prowadzącym do obejścia obowiązujących przepisów prawa. Widzicie? Macie tutaj clue tej całej sprawy, clue tutaj tematu, o którym Wam omawiam i będę omawiał w następnych odcinkach. Czyli zabieg polegający na zmianie nazw pomieszczeń na pomieszczenia gospodarcze i techniczne, mający na celu pomniejszenie powierzchni użytkowej. Inwestor tak próbował, nie? Pomniejszyć powierzchnię użytkową magazynu, bo od tego jest uzależniony bilans miejsc postojowych oraz spełnienie zapisów planu miejscowego bez konieczności przeprojektowania parkingu jest działaniem prowadzącym do obejścia obowiązujących przepisów prawa. Starosta zauważył, że na parterze projektowanego budynku zapewniono pomieszczenie techniczne, w związku z czym wątpliwości budzi konieczność zaprojektowania kolejnych pomieszczeń gospodarczych i technicznych, których łączna powierzchnia wynosi 164,5 m2 oraz wyłączenie ich powierzchni użytkowej w celu zbilansowania miejsc postojowych zgodnie z planem miejscowym. Widzicie, jakie potężne by się było zrobiło? Łączna powierzchnia 164,5. Zdaniem organu projektowana inwestycja stoi w sprzeczności z zapisami planu miejscowego, a zastosowanie zmiany dokumentacji projektowej mają na celu ominięcie przepisów prawa. Czyli tak, mamy ominięcie. No i tutaj sąd uznał, że starosta i wojewoda zrobili git, nie? Wojewódzki sąd, czyli ok, a inwestor nie spełni wymogów wynikających z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dotyczących tych miejsc postojowych. Jak dalej sąd uznał? Dwie tutaj takie główne rzeczy. Zgodził się sąd z organami, że wprowadzone przez inwestora zmiany nazewnictwa projektowanych pomieszczeń nie miały wpływu na wymaganą przepisami prawa miejscowego ilość miejsc postojowych. Czyli to, że tam sobie inwestor pozmieniał i próbował robić tak, jak Wam już wspominałem, nie miało to wpływu na tą ilość miejsc postojowych. W ocenie sądu prawidłowa była konstatacja organów, iż modyfikacja projektu polegająca na wyodrębnieniu w miejsce magazynu pomieszczenia technicznego przeznaczonego dla urządzeń służących do funkcjonowania i obsługi technicznej budynku, pomieszczenia gospodarczego archiwum na dokumentację związaną z obsługą budynku oraz pomieszczenia gospodarczego na materiały i sprzęt związany z obsługą budynku, miała w istocie charakter iluzoryczny i zmierzała, zobaczcie, sąd znowu powtarza, do obejścia przepisów miejscowego zagospodarowania przestrzennego, tak, nakazujących zapewnienie odpowiedniej ilości miejsc parkingowych. I teraz tak, jak tutaj, no tutaj sąd też podkreśla, że to było takie troszeczkę pozorny zabieg, iluzoryczny, techniczny. Tymczasem, słuchajcie, tymczasem w nowym projekcie nie dokonano żadnych realnych zmian, na przykład polegających na wyrobieniu nowych pomieszczeń, modyfikacji ich powierzchni, układu. Bo pewnie chodziło też o ten punkt, tak? I tutaj też inwestor <laughs> tego nie robił. Poza zmianą nazw trzech pomieszczeń z magazynów na pomieszczenia techniczne i gospodarcze, rzut piętra i tak dalej. Taka kosmetyczna zmiana nie mogła w ocenie sądu doprowadzić do tego, aby powierzchnia 164,85 nie była brana pod uwagę w obliczaniu miejsc postojowych, tak? Czyli tak to sąd uznał, tak uznały organy, że było to ObejściePrzepisów prawa, że te zmiany w projektach były zmianami iluzorycznymi, kosmetycznymi, że i tak to jest to niezgodne z przepisami o planowaniu zagospodarowania przestrzennym i z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, że de facto ta powierzchnia powinna być również wliczana. No i stąd mam efekt taki, że została wydana przez starostę odmowa o decyzji o pozwoleniu na budowę, natomiast zostało złożone odwołanie, gdzie odwołanie utrzymane zostało w mocy przez właściwego wojewodę, a następnie Wojewódzki Sąd Administracyjny w wyniku złożonej skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego tą skargę oddalił, przy czym wyrok na razie jest nieprawomocny i sprawa będzie leżała w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Zobaczymy, może kiedyś uda się dotrzeć, jak tam NSA się nad tą sprawą pochyli. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobało Wam się i podobało Wam się omawianie przeze mnie tego odcinka i podobał Wam się cały nowy odcinek dotyczący obejścia przepisów prawa. Będą kolejne. W każdym miesiącu przynajmniej jeden odcinek, do czego się zobowiązuję i mam nadzieję tutaj wrzucić dla Was coś ciekawego. Nie chcę tego kanału zawieszać. Kilkadziesiąt osób gdzieś tam mnie oglądało, śledziło. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie lajka, będę miał dodatkowy doping. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby było więcej dobrych chwil dla mnie w 2025 roku, a też wtedy gwarantuję Wam, że będzie więcej materiałów. Wszystkiego dobrego, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Roboty budowlane paragrafem pisane. Trzymajcie się, cześć!